Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy kochani wymianę zdrapkową z naszą Sylwią Planeta cztery. No po prostu dziewczyna oszalała. Sylwia, uduszę Cię, masz to jak w banku. No zobaczcie, no po prostu paczka ogromna, no, no ogromna, no, no, no co zrobić, no. Sylwia, wisisz, <laughs> wisisz, kochana, musiałam tabletem zasłonić sobie dane, no bo wiadomo, nie? Dobra, ja to otworzę i zaraz się widzimy, kochani. Już jestem, kochani. Rozpakowałam to pudło. Powiem Wam, że o Jezu, tutaj po prostu jest coś dużo, dużo, duży karton, naprawdę. O Jezus Maria, ta Sylwia, no a prosiłam i mówiłam, Sylwuś, skromnie, kochanie, skromnie. Tutaj mamy, o mój Boże, zobaczcie, przecież tego jest tak dużo, ja się tutaj nie mieszczę. Mamy frędzelki, to Kukiemu dam, niech się pobawi. Zobaczcie, zobaczcie, ile tego jest. O, tak, tak to, tak to wygląda. <laughs> No dobra, Sylwuś, ja Cię najmocniej przepraszam, bo zapomniałam włożyć kartki do naszej wymianki Tobie. <laughs> Leży na stole, znaczy leżała. Także najmocniej Cię przepraszam. Co my tu mamy? Tutaj mamy karteczkę i drapeczki. To zrobimy, zobaczymy sobie na końcu. O matulu! Nie wierzę. Wiecie co? Nie wierzę. Tak chciałam kupić sobie tą kawę z tym spieniaczem, bo widziałam go u Gabi testuje, jak nam pokazywała, jak się robi kawkę. Ale u mnie nigdzie tego nie było. No po prostu Sylwia, no jesteś wielka. Naprawdę wielka, w sensie, że ja jestem zadowolona z tego, naprawdę. Bardzo chciałam ten spieniacz. O Jezus, super. No, no po prostu udało Ci się trafić w dziesiątkę. Matko, co my tu jeszcze mamy? Herbatkę Londoj malinowa z truskawkami. Bardzo fajnie. Ja lubię takie herbaty. Uwielbiam. Świetnie. Ale szalona.
<laughs> Halsy. Boże, zobaczcie ile halsów. Mnóstwo halsów, ale ja uwielbiam halsy. Ja naprawdę, ja te halsy pochłaniam. U mnie w każdej torebce <laughs> są halsy, naprawdę. Trafiłaś. Ja nie wiem, skąd ty wiedziałaś o tym. Tak fajnie, tak dużo. Boże, co tu jeszcze mam? Mamy Grzesia bez czekolady. To zaraz go nie będzie, bo mój syn tutaj już stoi w drzwiach i patrzy. Mamy dwa snickersy. Mmm, niam, niam. Dobre, wiesz co dobre. <laughs> Snickersy. Co my tu mamy? Mamy Liona yy, kokosowego. Też niam, niam. Dobry, dobry. Oj, dupsko będzie rosło. Co my tu mamy? Knopersika. Też lubię, naprawdę lubię takie słodycze. Tu co mamy? O, tu mamy takie jak Raffaello, zobaczcie. Ale pudełko duże. No szalona jesteś, kobieto, szalona. Ja, kochani, was z całego serduszka zapraszam do Sylwii. Sylwia jest naprawdę przesympatyczną osobą. E, gaduła, o Jezus, jaka gaduła, ale ona takie fantastyczne komentarze pisze. Tu mamy y, misia, podejrzewam, że to jest taki biszkoptowy y, cudaczek. Co to jest? O, proszę, proszę, proszę. No, no, no. Pięknie to jest zrobione. Będzie na pamiątkę na pewno. E, także, o, i świeczuszka. <laughs> Przepraszam, że tak na wyrywki, ale po prostu ja świeczki kocham. Kocham, patrzcie, brzoskwinie. O matko, jak pachnie. No miodzio, po prostu miodzio. <laughs> E, zajrzyjcie koniecznie do Sylwii. Bardzo Was proszę. Tu mamy Liona białego. Też lubię. Bardzo lubię te batoniki. Fajne, fajne. No wszystkie słodycze są dobre. Ma tu wafelki. O Jezus, gofrowe. Patrzcie, no normalnie po obiedzie będzie kawa. Uwierzcie mi, że jest niedziela, godzina trzynasta, a ja dopiero nagrywam film. Po prostu nie mam czasu. Wczoraj byłam na tych grzybach. Też się trzeba było ogarnąć. Proszę, z Avonu żel. Bardzo się cieszę. Tego nigdy naprawdę za dużo. Ale jak pięknie pachnie. Mm, się zaraz pójdę wyprać. <laughs> Normalnie, super. Dzięki, Sylwusia. No i byłam na tych grzybach, kochani. No i wiadomo, no trzeba było je ogarnąć i nie ma czasu. Tego nie jadłam. Ale jest. <laughs> Hehe, paput. <laughs> A to może coś dla Kokiego i dla moich falistych i nimfy. Zobaczymy, podzielę się z nimi. Matko, ile tego tutaj jest. O, jakie ładne, spójrzcie.
Piękne, ale jakie pióra. Normalnie czad. Cudowne. Zaraz to powieszę. Będzie mi przypominało Cię, Sylwuniu. Odłożę to z boku, żeby się nie ten. Następny Snickers. Mm, ty to mnie lubisz rozpieszczać normalnie, kobietko. Co my tu mamy? Mamy tutaj Merci. Nie wiem, czy wszystkie wyjęłam, bo miejsca mi brakuje. Ale mamy Merci, czekoladki. A i dupsko będzie rosło. Ups, praczy <laughs> złapałam. Co jeszcze tu mamy? Lizaczek, chupa chups truskawkowy, jak najbardziej. Bardzo się cieszę. Coś tutaj mamy jeszcze. Co to jest? Planet, muszę poczytać. A, mgiełka do ciała. No i bardzo fajnie. No świetnie, lubię takie gadżety. Bardzo się cieszę. Ej, małe o, tu jeszcze mamy Merci i małe knopersy. Spójrzcie. Mm, pyszność. Ja nie mam gdzie tego tu kłaść normalnie. Mm, będziemy chrupać. Co tu jeszcze widzę? Widzę jakieś gadżety. Motylki, ale wiecie co? No to jest czad. Spójrzcie. To są paputy. Tu chyba skrzydła im podpadały. Części też, ale nieważne. Ja sobie to poskładam. Ale fajnie. Jabłuszka, guziczki. Czekajcie, muszę sobie to tutaj wybrać. Pewnie jakieś części do tego. Pomadka. Mm, i tu jest jeszcze coś, jakieś pudełeczko fajne. Zaraz zobaczymy, tylko powyciągam dobrze. Motylki, bo tutaj jest drobiazgów pełno, takich maleńkich. O, jeszcze jedna pomadka, ale się będę stroić, no nie wierzę. Tu są guziczki z misiami. W kartonie już nic nie ma. Karton idzie na bok. Opuszczę Was trochę. No i sobie dalej zobaczymy, nie? Tak, tu mamy motylki. Fajnie, ja lubię takie gadżety. U mnie tego pełno gdzieś tam wisi. Także yy, bardzo się cieszę. Kolejny motylek. Proszę bardzo. Motyle to takie są, no fajna sprawa. O, nawet Kuki się cieszy, nie? To jest ostatnio mnie gryzie gówniarz mały. Humory ma. E, zaraz to zobaczymy. Te paputy poskładam, bo tutaj im skrzydełka odpadły.
Ale normalnie, albo Kuki zazdrosny jest. Spójrzcie. Jest, jest. Paput jest, jest. <laughs> Tutaj jest drugi. Ale fajnie, że pomyślałaś o tym, Sylwia. Naprawdę bardzo się cieszę. Tutaj mamy następnego. Spójrzcie. Jest, jest. <laughs> Zobaczcie, jaka ja jestem zdolna. Tutaj mamy krówkę i takie guziczki właśnie w kształcie jabłuszek. Yy, tu mamy misia. Proszę bardzo, jest misiu. Także fajnie. Pomadki też super. Bardzo się cieszę. Takie gadżety małe bardzo są fajne. Do torebki jak w sam raz. Dobra. Tu sobie odsuniemy. A co tu jest w pudełeczku jeszcze? Oj, coś niunia zasłoniła. Jeszcze kotkiem przykleiła. Muszę to przeciąć. Zaraz zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Ojeju, a co to jest? Maście los, no Sylwia. Spójrzcie, jakie piękne. No nie wierzę, no cudowne, na pewno będę nosiła. Ja lubię takie delikatne, ale Boże, ale po co aż tak? Jezus Maria, ty to normalnie, wiesz co, ty masz szczęście, że cię nie ma koło mnie. O Jezu, aż się normalnie wzruszyłam. No, za dużo po prostu. Gdzieś przykopałam zdrapki i liścik jakiś tutaj mamy. Ok, to sobie odsuniemy. <laughs> Niech sobie leży. Dobra, tak jak widzicie, mamy zdrapeczki. O, proszę. Hej Aniu, cieszę się na naszą wymiankę zdrapkową. Miło jest się wymieniać z tak miłą osobą, jaką jesteś Ty. O Jezus, bardzo Ci dziękuję. Przesyłam Ci, Aniu, także zdrapki takie jak morze kasy, wiadomo dlaczego, ekstra pensja, żebyś przez trzy lata miała luz i oczywiście od razu sto tysięcy złotych. Bonus siedem, znajdź Aniu siódemkę, bo mi jeszcze się nie udało. <laughs> Big siedem, żeby był Bóg, big wynik. Jeśli wynik, y, jeśli jednak nic ci z planów, to częstuj się słodyczami. Pozdrawiam, Sylwia. O Jezus, bardzo Ci dziękuję. Tak jak mówię, zapomniałam listu włożyć dla Ciebie, ale bardzo miło się czyta takie listy. Na pewno zostawię to. O, widzicie, nawet kula ziemska, czyli jedziemy w świat. Yy, także, <laughs> Boże, no, drapeczki, o, patrzcie. No i co? No i co? No i paputa mamy, nie? <laughs> To sobie zdrapię w wolnej chwili przy kawce.
Co my tu jeszcze mamy? O, a tu są, Aniu, kotki, które u Ciebie na kanale by bawią się w kłęb, z kłębkami. No tak, no jest na końcu, faktycznie, zgadza się. <laughs> O wszystkim pamiętałaś. Co my tu mamy? Big siedem, no tak jak mówiłaś. Bonus siedem, ekstra pensja i morze kasy. O, mamy ekstra pensja z numerem dwunastym, trójeczka, jedenastka i siódemeczka. No zobaczymy, jak to nam tutaj wyjdzie. Jeszcze tylko wykopię drapak. Mam. No i co? No i bierzemy się do drapania. Ja Ci, Sylwusiu, jeszcze raz z całego serca bardzo dziękuję za to wszystko. Kochani, bardzo Was proszę, zajrzyjcie do Sylwii na kanał Planeta cztery. Sylwunia też prowadzi kanał zdrapkowy. Też ma filmiki ze zdrapkami. Także zapraszam koniecznie. Co my tu mamy? dwadzieścia siedem, o Jezuniu, o Jezuniu, spójrzcie, dwadzieścia dwa, siedemnaście i jedyneczka. No i zobaczymy. Sylwunia już wrzuciła filmik z moją paczką, także zapraszam do Sylwii. Sprawdźcie, czy coś się udało wydrapać w zdrapkach. No, ja też, ja już obejrzałam. Naprawdę nie mam czasu na nagrywanie filmików. A jak już nagram, to kilka do przodu, bo no brakuje go. I te zdrapki, wiecie jak jest, no różnie. Nie chcę się do nich już wracać, jak one takie puste. Tu mamy oboczki. Nawet spójrzcie, trzy pod rząd. Ale się tym nie przejmujmy, to są tylko zdrapeczki. Ósemeczka i trzydzieści pięć, czyli ta zdrapka jest pusta. Kontrolne nam to potwierdzają. Dobrze, to sobie teraz zobaczymy ekstra pensja. I co? I co? I mamy trzydzieści z dwunastym numerem. Zobaczymy, czy się okażą szczęśliwe. Jedyneczka i dziewiątka. No i szukamy, a mamy, a mamy, kochani, zobaczcie, po środku. <laughs> jedenaście, dwójeczka też obok. Tutaj mamy trójeczkę, a tu mamy dwadzieścia pięć. Tu mamy trzydzieści cztery, czwóreczka, dwadzieścia dziewięć, trzynaście i ekstra pensja. Szkoda, że tylko jedna, bo już byśmy, Sylwia, były na wczasach. Dobra, czyli co? Czyli ta też jest pusta. No nie załamujemy się, to tylko zdrapki. Teraz, kochani, bonus siedem. Przybliżymy sobie troszeczkę. No i szukamy siódemki albo pliku. I co my tu mamy? Mamy klipsy, mamy balsam, mamy plecak, są brylanty, nie to diamenty. Mamy też awokado, mamy arbuz, mamy kwiatuszka, mamy biedroneczkę. Oj, nie mówicie, że nic nie widać. Biedroneczkę. Mamy kawę, a do kawy mamy tyle słodyczy. Dobrze. Mamy palmę, no ale tam chyba nie da rady. Korona królowa jest jedna. Cytryna. Mamy gwiazdeczkę. Mamy podkowę, na szczęście. Tu mamy piłeczkę. Tu mamy zegarek. Tu są chmurki. Tutaj mamy perełkę. A tutaj narty. No na narty też nie pojedziemy, bo nie mamy, bo mamy pustą kartę płatniczą. O, dalej nic nie widać i nic nie mówicie. Także ta zdrapka też jest pusta. Nie przejmuj się tym, Sylwuniu, w ogóle. To są tylko zdrapy. Najważniejsza jest znajomość, przyjaźń, to, że mamy kontakt ze sobą i nie kończymy tylko na zdrapkach, tak? Teraz mamy Big siedem i szukamy, co szukamy? Aha, pliku albo siódemki. Mamy kapelusz, tu mamy worek, tu mamy bransoletkę, tutaj mamy kufer, a tutaj jest perfumy są. Dobrze, no to tu mamy trofeum, tu mamy złoto, mamy też dia-, brylanty. O, raz piszą brylanty, raz diament. Tu jest podkowa, tu mamy zegarek, tu mamy monety, lusterko. Proszę, lusterko, jakie, jakie drogie lusterko, nie? czterysta siedemdziesiąt tysięcy. Tu mamy okulary. Tu mamy serduszko. Kochani, to serduszko bardzo Was proszę, zostawcie Sylwuni naszej. Tutaj mamy czekoladę. Oj, ta czekolada to zmyli się czasami z plikiem. Dobrze, no to tu mamy pierścionek. Tu mamy klucze.
Tu mamy dzwonek, a tutaj mamy, kochani, tron. I ostatnie mamy garnek. Tak, także zdrapeczki się, kochani, nie popisały. Mamy wielkie zero, ale tak jak powiedziałam, naprawdę nie przejmujemy się tym, dlatego że mam tyle fajnych tutaj rzeczy, naprawdę, i tak się mega cieszę z tej kawy i z tego spieniacza, naprawdę, że sobie nie zdajecie sprawy. Bardzo się cieszę. Po prostu jest mega super. Tyle słodyczy. Ojejku, i te paputki normalnie o wszystkim Sylwia pomyślała. O wszystkim, naprawdę. <laughs> Słodycze. A i wafelki do kawki. Naprawdę, naprawdę dziękuję i całego serca proszę wejdźcie na kanał, na kanał Planeta, się, Planeta cztery i zostawcie u niej tam łapeczkę, jakiś fajny komentarz, naprawdę, bo jest przesympatyczna. Sylwia tak pięknie pisze komentarze, yy, że po prostu no bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, jak do mnie wchodzi i coś tam mi miłego napisze. Ja się z Wami, kochani, żegnam. Ojejku, jeszcze tutaj mamy te piękne kolczyczki. To, to już trochę za dużo było, ale dziękuję Ci, skarbie, naprawdę Ci bardzo dziękuję. Ja się z Wami, kochani, żegnam. Do usłyszenia i do następnego odcinka. Buziaczki, pa!